Dzień dobry, witam serdecznie. Właśnie udało się zakończyć z wynikiem pozytywnym kurs, gdzie uczestniczyłem, brałem udział w kursie organizowanym przez firmę Kursant. Wynik egzaminu dzisiejszy pozytywny, z czego się bardzo cieszę.
Super. I teraz tak, egzamin wiem na kategorię E do B, do, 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 dopowiemy.
Tak, tak,
I przed chwilą w ośrodku egzaminacyjnym to był państwowy egzamin, rozumiem, tak?
tak,
Dobrze. I wiem, że też instruktor, pan Krzysztof, y, uczestniczył w tym egzaminie jako instruktor prowadzący.
tak.
I co jakoś tam pomogło panu w tym, takie, taka opieka duchowa, że tak powiem?
Oczywiście, oczy, oczywiście taka opieka jest bezwzględna i każdemu będę polecał, żeby jak ma taką możliwość, żeby skorzystać z takiej opieki, ponieważ e, czuje się wtedy bardziej taki komfortowy, mniej się człowiek stresuje i jest to bardziej takie pewne, pewniej się czuje człowiek za kierownicą.
I bardziej pewnie, prawda? Jeżeli chodzi o zadania mm, egzaminacyjne na placu manewrowym, to jakie były te zadania?
Zadania były, były, zadania były z, z,
Na pewno była jazda pasem ruchu do przodu, do tyłu, czyli łuk.
tak, oczywiście takie, które występują na egzaminie państwowym, te, te wszystkie elementy, te wszystkie zadania były wielokrotnie przerabiane, ćwiczone na placu manewrowym.
To super. A wylosowany był garaż przodem, tyłem?
Wylosowany był garaż, wjazd przodem, wyjazd tyłem i, i wjazd na wzniesienie.
Aha, rozumiem. A w ruchu drogowym w mieście jakieś coś trudnego? Było jakieś, jakieś skrzyżowanie trudniejsze?
Akurat z tym nie było za bardzo problemów, ponieważ dwadzieścia lat dojeżdżam z Brzegu do Wrocławia, także troszeczkę, troszeczkę, ale oczywiście pewne nawyki, pewne nawyki takie, takie, na które trzeba uważać, zostały tutaj przez instruktora oczywiście zauważone, gdzie oczywiście bardzo mi pomogły i naświetliły, gdzie robię oczywiście błędy.
Mhm. Teraz tak, jeszcze mam takie pytanie, bo często się spotykam z tym, że yy, kierujący pojazdami, którzy podwyższają kategorię, bo pan do tej pory posiadał kategorię B, tak? I teraz mamy kategorię E do B, ale są inni, którzy też robią kategorię C czy E do C i się okazuje, że jednak ta weryfikacja i przypominanie sobie przepisów ruchu drogowego jest, zna-, ma znaczenie i, i tak nieraz razem wspólnie dochodzimy do tego, że warto by było co jakiś czas w jakiś tam sposób przypomnieć sobie te zasady, bo jednak rutyna bierze górę, prawda?
Tak. Oczywiście. Oczywiście, rutyna gubi, jak to się popularnie mówi. Oczywiście, a tym bardziej, że będziemy, będziemy teraz, y, po to organizował nasz zakład pracy właśnie ten kurs dla pracowników, bo oprócz mnie to jeszcze brało udział trzech moich kolegów, którzy także zdali egzamin z wynikiem pozytywnym, gdzie również uczestniczyli w kursie organizowanym przez firmę Kursant.
I także korzystali, tak jak ja, z opieki egzaminatora pana Krzysztofa podczas egzaminu. Tak jak wspomniałem, zdali go z wynikiem pozytywnym.
Super. Mhm. Tak, właśnie pan Krzysztof, jako instruktor prowadzący, angażuje się tutaj, zresztą też pan Michał, w opiekę od samego początku do końca. Właśnie to jest bardzo ważne, żeby ten kurs był z wynikiem pozytywnym. Ja się cieszę, oczywiście gratuluję zdania egzaminu za pierwszym razem, bo to ważne przygotowanie i satysfakcja później na całe życie. Wszystkiego dobrego.
Oczywiście, a jeszcze na koniec chciałbym wspomnieć, że oprócz pana Krzysztofa, który przyczynił się do naszego sukcesu wspólnego, tak jak wspomniałem moich kolegów, także czynny udział brał pan Michał, który również swoją wiedzą, doświadczeniem nas wspomagał.
Super. To jeszcze raz gratuluję, wszystkiego dobrego.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Dziękuję.